No kurwa! Nie, lizak, ty kurwa, cwelu! Jebany! Powinieneś wisieć! Ugandyjska cioto! Przepraszam administrację. Przepraszam administrację Twitcha.
Witam, moi drodzy, przedstawiam cosplay Sabriny Spellman, proszę bardzo, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że jest git. Peruka trochę nie domagało, ale zrobiliśmy co w naszej mocy, żeby było jak najlepiej.
To nie brzmi dobrze.
Dobra, puszczam. Ale ja nie wiem, kto.
Już zamknąłeś?
Tak, no. Kurwa, zaufałem, nie. Ale skipnąłem ją od razu. Skipnąłem ją od razu. Ona chciała zagrać w kalambury. Ja ją skipnąłem od razu.
Śpisz na kanapie.
Zrobiłem jej w bambuko.
Śpisz na kanapie.
Zrobiłem jej w bambuko, to miały być kalambury.
Nie włazisz na górę. Masz zakaz wstępu.
Klaudia gruba k***a, na Klaudia Croft, Klaudia Croft i wjeżdżamy dalej! Teraz wysyłamy na czaty emotka świnki dla Klauduchy i kiełbaskę, żeby się nażarła gruba kurwa.
Nie no ja...
Dobra, zajebiste.
Ja...
I wszyscy żaróweczki dla Klauduchy.
Jest, co to za string, goły brzuch, na wierzchu, stópki gołe. Pokazałam stópki wcześniej, przesada.
Halo, gdzie ty jesteś? Czemu uciekłeś? Remo, możesz grać w Robloxa jak chcesz. Wróć do domu. Remo, wróć. Dokupię ci Robuxy. Robuxy, no.
Dobra, tu. Tak jest! Patrz! No pociąga, proszę! Jest! Robimy to, to jest ten domek, to jest ten domek, to jest ten domek, to jest ten domek.
Ja na końcu spadłem.
Ja płynę! Ja wciąż płynę, czy nie? Spadłem! Kurwa! Ja pierdolę. Ja myślałem, że wygrałem! Ja myślałem, że wygrałem! Kurwa! A było tak pięknie!
No jeba ty kurwo.
O ty kurwo jebana menelu.
<laughs> Zabiję cię, rozumiesz to? Zabiję cię.
Zobacz chłopie, jak na razie to wypinasz tutaj.
Zostaw, mam 15 lat, ty kurwa.
No a ja mam 12 kurwa, ja mam 12 H, ty jesteś legalny, a ja nie, kurwa, pedofil.
Jeba cię pies, ty psie jebany. Nie, Zony chuj jebany.
Pedofil, pedofil, pedofil.
Kurwa, nie?
Pedofil.
Mam cię, mam cię.
Mam cię, pedofilu, kurwa. Masz ochotę na 12-letnie dzieci, CPU już po ciebie, kurwa,
Nie pokażę na Wieluniu. Nie pokażę się na Wieluniu,
Ty nie szanujesz mojej.
Dobrze, nie ma problemu. No to skoro mamy różne poglądy, to widzę, że nie powinniśmy.
Wcześniej ci nie przeszkadzały zaręczyny na streamie, pytałem się ciebie o to, jakbyś wtedy powiedziała, że ci przeszkadzają, to bym wtedy ci powiedział, że się rozstajemy, a tak to straciłaś tylko mój czas.
Okej, a ty też straciłeś mój czas, bo mi kiedyś powiedziałeś, że po 2 latach związku chcesz się oświadczyć, a jesteśmy już prawie 6.
Tylko że po 2 latach zaczęło ci odpierdalać. Weź taki, żeby mi nie upierdolił siedzenia ręcznik.
A ja nie wiem, że nie masz prawa już teraz nic wymagać, ja sobie wracam autobusem i nie jesteśmy.
A autobusem wracasz, no jak wracasz autobusem, to nie ma tematu.
Czy oni od 2 godzin jadą po prostu autem? A kurwa, ile mamy jechać kurwa autem, skoro mamy 400 kilometrów? To co kurwa mamy, nie wiem, w godzinę dojechać? Czy kurwa... Ja nie wiem, kurwa, zajebałem ci z bani, nie? Nie kumam takich ludzi. Oni jadą po prostu autem? Co mam kurwa kołki robić w tym aucie, kurwa, jak prowadzę, czy o chuj ci zapierdala? Po prostu jadą autem, kurwa.
Moi drodzy, proszę bardzo, przedstawiam wam cosplay w stylu wiktoriańskim. Tak on się prezentuje. Mi się nie podoba, ale to dlatego, że mi się cała ta era i te takie bardzo, bardzo eleganckie ubrania nie podobają. Ale czat mówi, że jest git, także bardzo się cieszę, że mam dużo buziaczków.
Ona się rucha, nie mówi.
Ale czemu w ogóle nie ma tego?
Oj, Pirlo, jak żeś zapierdalał Wronkowi po piłeczkę, jak taki... I pisałeś na czacie mieć wipka i subika. Pamiętajcie zawsze jedną rzecz. Pamiętajcie, skąd jesteście i nie bądźcie chorągiewkami. Trzeba powiedzieć jedną rzecz. Ja historię tutaj znam, tak? Historię Pirla z czatu, co przywoził piłkę na Orlik. Także, panowie, żarty na bok. Historia jest zapisana, wiadomości na czacie, na ukośnik user są.
Trzymał.
A to...
Ten ma, jeszcze mam tego, jak on się nazywa? No, mam tego. Trump, tak? Trump.
Do Trumpa? Do Donalda Trumpa?
Ten, co jest prezydentem teraz.
Naprawdę?
Tak.
Normalnie? Nie, nie, nie.
<laughs> Yeah, ale ty uwierzyłaś.
O matko.
I jak powiedzieć, że kochasz piwo bez mówienia, że kochasz piwo?
Jeszcze chwilkę pogadam. Zastanawiam się nad takim streamem, IRL-em, żebym pojeździła jakimiś zajebistymi furkami. Jakiś, nie wiem, Ferrari, Lambo. <laughs> Tylko będę musiała mieć kierowcę, bo... Nie, nie baseny. Bo ja mogę pojeździć jakimiś super furkami, ale myślę, że jakiś Lambo to chyba nie za bardzo, bałabym się. Czy szukam? Nie, nie szukam.
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała Mercedesa, nie piata, nie piata. A ty głupia, głupia, głupia mała lata. Ja nie zdążę, ale możesz mówić tata.